Entonces znaczy po hiszpańsku więc, prawda? No tak. To co w takim razie znaczy hasta entonces albo desde entonces? Czy to znaczy do więc i od więc? Coś tu nie gra. Hola, ¿cómo estáis? Witajcie w kolejnym odcinku Hablo Español. W tym odcinku porozmawiamy o bardzo często używanym hiszpańskim słowie entonces i o problemach związanych z tym właśnie słowem. Już kiedyś w odcinku o pues i entonces wspominałem o tym, jak używać słowa entonces, ale zauważam, gadając z uczniami, że cały czas trochę to się myli i cały czas z tym słowem entonces są pewne problemy. Więc powtórzymy sobie to wszystko dzisiaj ładnie i zrobimy małe repaso. Także jeśli jeszcze nie zasubskrybowaliście, to zróbcie to właśnie teraz, a po obejrzeniu tego odcinka odwiedźcie też Instagrama i Facebooka, a my już teraz zaczynamy z entonces. Zapraszam! No to o co chodzi z tymi problemami ze słowem entonces? Przecież jest to bardzo często używane słowo, więc nie powinno być ono problematyczne. E, otóż najczęściej na po samym początku naszej przygody poznajemy słowo entonces jako więc, jako coś wynikowego, jako więc, zatem to też, e, dlatego, że tak najczęściej się tego słowa używa. E, I później widzimy coś takiego jak desde entonces albo hasta entonces i dziwimy się, dlaczego to entonces pojawia się w towarzystwie od i do, no bo w końcu desde i hasta to od i do. No i nie możemy tego przetworzyć na samym początku, dlaczego to więc tutaj się pojawiło. A to oczywiście nie możemy tego tak przetłumaczyć, to nie znaczy więc w tym przykładzie w towarzystwie desde i hasta, tylko znaczy wtedy. Ja sam z tym nigdy nie miałem problemów i to nie dlatego, że jestem lepszy od was, tylko dlatego, że jestem z Grudziądza. W Grudziądzu można użyć słowa wtedy, i bardzo często tak się słyszy, jako więc w znaczeniu wynikowym, tak samo jak i w znaczeniu czasowym. Można powiedzieć oczywiście, że wtedy to jest w tamtym czasie, czy w tym czasie, o którym rozmawiamy, ale może być to takie też więc. Zatem i dla mnie to zawsze brzmiało naturalnie, czy jak po angielsku then, czy właśnie jak po hiszpańsku entonces, że może to być i czasowe, i też wynikowe. Tak to właśnie działa. W Grudziądzu można usłyszeć coś takiego na przykład, no dobra, to chodźmy wtedy, albo no jo, jak ty nie chcesz tego zrobić, no to wtedy ja to zrobię. I zauważyłem później, jak wyjechałem z Grudziądza i miałem więcej kontaktów z ludźmi spoza mojego regionu, że tak jak gadaliśmy tak po grudziądzku, to niektórzy albo się podśmiechiwali, albo Nawet nie rozumieli, o co chodzi i pytali, kiedy? W sensie, chodźmy wtedy, ale kiedy? Albo kiedy to zrobisz, że do niego zadzwonisz na przykład. Więc nie rozumieli, zwłaszcza ludzie z regionów niepostpruskich, jak, to, jak tego się używa i właśnie zauważam wśród uczniów to samo, ten sam problem, że jeśli ktoś jest spoza pruskiego zaboru, to nie może sobie tego sprocesować i przyzwyczaić się do tego, że słowo entonces może zarówno oznaczać to, że wtedy coś się wydarzyło, jak i więc coś tam innego. Tak to właśnie wygląda, stąd wynikają te problemy, <laughs> moim zdaniem. W każdym razie, jeśli się nie zgadzacie z tym, to napiszcie w komentarzu, jak waszym zdaniem to wygląda i dlaczego dla niektórych jest to koncept bardzo trudny do zajarzenia, a my już teraz zobaczymy na przykładach, jak działa entonces zarówno w znaczeniu, w zastosowaniu wynikowym, jak i w zastosowaniu czasowym. No to pierwszy przykład. Vamos entonces, vamos entonces, czyli chodźmy wtedy, jakby to grudziądzanin prawdziwy powiedział, albo chodźmy więc, chodźmy zatem, czy po prostu idziemy więc. Tak to właśnie może wyglądać. Może być tutaj vamos zamiast imperativo, tak najczęściej się używa, to jest takie skrócone imperativo właśnie dla czasownika ir, dla czasownika iść, jechać i jak najbardziej tak może być, nie ma żadnego problemu. I tutaj entonces jest wzmocnieniem tym takim wynikowym właśnie, że chodźmy więc, idziemy więc, idziemy gdzieś tam. Tak to właśnie może wyglądać w języku hiszpańskim. Tutaj jako krótki przykład tylko zachęta do tego, żebyśmy gdzieś poszli. Bardzo często jest w tym znaczeniu wymieniane to słowo na pues. Pues oczywiście też znaczy więc, ale nie znaczy wtedy w znaczeniu czasowym, także tutaj pues jest bardziej okrojony. O tym wspominałem w tym odcinku o pues i entonces właśnie. Mimo że nagrywam ten odcinek, to tamten też wam polecam i tamten też możecie sobie zobaczyć. I pues i entonces są często używane jako taka muletilla, jako taka podpórka językowa. Ja sam wolę entonces niż, niż pues. Niektóre osoby używają nawet jednej i drugiej zaraz po sobie i mówią pues entonces, to też <laughs> czasami się słyszy, więc tak to właśnie działa. Entonces naprawdę bardzo, bardzo często się używa i za chwilę kolejne przykłady. To entonces może się również pojawić w pytaniu. Możemy powiedzieć na przykład ¿Qué hacemos entonces? ¿Qué hacemos entonces? Czyli no to co robimy? Co więc, co więc robimy? Czy co więc zrobimy? Pamiętajcie, że czas teraźniejszy też może mieć znaczenie czasu przyszłego w języku hiszpańskim.
I tutaj tak to możemy też zrozumieć. Więc jak widzimy, entonces może być jak najbardziej częścią też pytania. To entonces może samo w sobie też być pytaniem. Używa się tego, jeśli nie zrozumiemy intencji e, lub tego, co mówi do nas druga osoba. E, w sensie, co z tego wynika. E, jeśli ktoś powie na przykład z przejęciem e, Mañana nos va a visitar mi madre. Mañana nos va a visitar mi madre, czyli jutro odwiedzi nas moja matka. I ja nie za bardzo rozumiem, o co chodzi, po co ktoś mówi o tym z takim przejęciem. Mogę zapytać entonces? Entonces? Czyli takie no i? No i, no i co z tego? Więc, więc, więc o co chodzi? Tak można też tego użyć w takim mini dialogu jako samo takie pytanie. Entonces? Czyli no i? Kolejny przykład. Quería aprobar el examen, entonces me puse a estudiar. Quería aprobar el examen, entonces me puse a estudiar, czyli chciałem zdać egzamin, więc wziąłem się do e, uczenia się, wziąłem się za naukę. E, tak moglibyśmy to zinterpretować. E, Oponerse a e, hacer algo. Już mam osobny odcinek, więc do niego was odsyłam. W każdym razie e, tutaj widzimy, że mówimy o przeszłości, raczej znowu w znaczeniu wynikowym, raczej jako że więc, niż że wtedy. Można by było zrozumieć to, że wtedy się wziąłem za, za naukę. W każdym razie tutaj bardziej wydaje mi się, częściej możemy to zinterpretować wynikowo, jako że więc. Tak to właśnie wygląda. Z jednej strony mamy imperfecto, z drugiej indefinido. Jeśli zastanawiacie się, dlaczego mamy tutaj różne czasy przeszłe, no to dlatego, że jeden jest niedokonany, jeden jest tłem, a drugi jest dokonany, punktowy i to jest ta akcja, którą wykonaliśmy. Jest to w aspekcie dokonanym. Tak to wygląda. Jeśli hiszpańskie czasy przeszłe wam się mieszają, to w opisie pod spodem znajdziecie link do mojego kursu o nich właśnie i serdecznie go wam polecam. A za chwilę kolejny przykład. Następne zdanie. Entonces Juan trabajaba en la farmacia. Entonces Juan trabajaba en la farmacia, czyli, no właśnie, czy tutaj będzie to wtedy, czy będzie to więc? Tutaj chyba mamy taki przykład, że zależnie od kontekstu, od tego, co ktoś wcześniej powiedział, możemy to różnie zinterpretować, bo być może to jest jakiś wynik, że więc czegoś tam innego. Więc Juan e, pracował w aptece, ale w tym przypadku być może nawet częściej możemy to zinterpretować czasowo, znaczy, że wtedy, w tamtej epoce, w tamtym czasie Juan pracował w aptece. Tak to właśnie może wyglądać. Tutaj mamy tak na pograniczu trochę, choć jak mówię, wydaje mi się, że częściej tutaj czasowa interpretacja jest możliwa. Więc mamy przykład pierwszy tego, że już wchodzimy w spektrum czasowe tego entonces. Tak to właśnie może wyglądać również w języku hiszpańskim. Następne zdanie. Nos reuníamos en ese parque donde entonces había un bar. Nos reuníamos en ese parque donde entonces había un bar. Czyli spotykaliśmy się, spotykaliśmy się w tamtym parku, gdzie wtedy był bar. Tutaj już interpretacja jest raczej tylko czasowa. Ciężko by było sobie wyobrazić, że więc, tylko że wtedy w znaczeniu czasowym, w tamtym czasie. W tamtym okresie, w tym parku był jakiś bar i tam się spotykaliśmy. Tak to właśnie wygląda. Tutaj widzimy, że jesteśmy już, już na terytorium czasowym tego entonces i ciężko by było w wynikowy sposób to zrozumieć. To entonces w znaczeniu czasowym nie musi stać samo. Możemy do tego coś dodać. Możemy dodać hasta, możemy dodać desde, a możemy dodać nawet por. I powiedzieć por entonces. Możemy powiedzieć na przykład coś takiego. Este es el edificio que por entonces servía como hospital. Este es el edificio que por entonces servía como hospital. Czyli to jest budynek, który, no właśnie, jak to por entonces zrozumiemy, to jest trochę mniej konkretne niż wtedy. Chodzi o to, że mniej więcej wtedy, mniej więcej w tym czasie, o którym mówimy, w tamtej epoce, o której mówimy, mniej konkretne być może niż samo entonces. W każdym razie też tak może być, że to jest ten budynek, który w tamtym czasie mniej więcej służył jako szpital. Tak właśnie możemy to zinterpretować i za chwilę do entonces dodamy jeszcze inne rzeczy. I kolejny przykład. Me mudé a Barcelona hace dos años y desde entonces voy a la playa cada día. Me mudé a Barcelona hace dos años y desde entonces voy a, a la playa cada día. Czyli przeprowadziłem się do Barcelony dwa lata temu i od wtedy, od tamtego czasu, od tej przeprowadzki chodzę na plażę codziennie. Tak to właśnie wygląda. Tutaj mamy desde entonces, od wtedy, tak też może być i tak też bardzo często się mówi. Tutaj oczywiście z tymi innymi rzeczami, jak widzicie, to zawsze będzie raczej znaczyło wtedy, a nie więc, czyli znaczenie będzie czasowe, a nie wynikowe i za chwilę kolejny przykład. Następne zdanie. Hasta entonces había muy poca gente por aquí. Hasta entonces había muy poca gente por aquí, czyli do wtedy, teraz odwróciliśmy, do wtedy, do tamtego czasu było tu bardzo mało ludzi. Tak to właśnie wygląda. Mamy oczywiście znowu entonces w znaczeniu czasowym, czyli jako wtedy, tym razem do wtedy. Pamiętajcie zatem, że entonces to wtedy pojawia się bardzo często właśnie z desde y hasta, jeśli chcemy zaznaczyć jakiś czasowy limit. Tak to właśnie wygląda. Kolejna rzecz, jeśli chcemy powiedzieć o trochę dawniejszym okresie, o trochę dawniejszym wtedy, to też możemy to zrobić za pomocą takiej konstrukcji.
En aquel entonces en mi pueblo no había ningún cine. En aquel entonces en mi pueblo no había ningún cine, czyli w tamtym entonces, w tamtym wtedy, tak można by było to e, zrozumieć, czyli w tamtym okresie, w tamtym czasie. E, tutaj mówimy raczej o jakimś dawniejszym okresie. W moim pueblo, w moim miasteczku nie było ani jednego, nie było żadnego kina. E, tak to właśnie można zrozumieć, jeśli mówimy o trochę dawniejszym czasie. I tu widzimy, to entonces zachowuje się tak trochę bardziej rzeczownikowo nawet. En aquel entonces, w tamtym czasie jakby. Tutaj bardziej to wtedy brzmi jak czas, jak okres i wygląda rzeczownikowo, dlatego że dodajemy do tego aquel. W Hiszpanii preferuje się raczej en aquel entonces, ale można też powiedzieć en ese entonces i ta wersja podobno jest bardziej popularna w Ameryce Południowej i Centralnej. Czyli w Latinoameryce jest bardziej ta wersja właśnie ese entonces, a nie aquel entonces preferowana. W każdym razie obie wersje są poprawne. I ostatni przykład. Si te dieras prisa, entonces podrías salir más temprano. Si te dieras prisa, entonces podrías salir más temprano, czyli gdybyś się pośpieszył. No i właśnie, jak tutaj zinterpretujemy entonces, tu wydaje mi się, że można zarówno wynikowo, jak i czasowo to zinterpretować. Trochę bardziej w stronę wynikowości bym tutaj poszedł, że gdybyś sobie dał więcej pośpiechu, gdybyś się pośpieszył, mógłbyś wtedy, w sensie mógłbyś więc, mógłbyś zatem wyjść wcześniej, ale może to też zostać interpretowane także w tym czasie, prawda? Że gdybyś się pośpieszył, to wtedy, w tym czasie, w tym przypadku mógłbyś wyjść wcześniej. Obojętnie jaka by tutaj nie była interpretacja, czy to czasowa, czy wynikowa, to nie ma tutaj to większego znaczenia, bo i tak jest tu pewien warunek i ta konsekwencja byłaby tylko i wyłącznie możliwa, gdyby ten warunek pierwszy został spełniony. W dodatku jest to warunek hipotetyczny, dlatego używamy imperfecto de subjuntivo. Tak to właśnie musi wyglądać. Po tej stronie condicional być nie może, condicional jest po drugiej stronie. Więc, że podrías salir más temprano. Tak to właśnie wygląda. Jeśli zdania warunkowe sprawiają wam problemy, to musicie wiedzieć, że w opisie pod spodem znajdziecie inny link do innego kursu o oraciones condicionales właśnie i też ten kurs serdecznie wam polecam. Tak to właśnie wygląda z entonces i z różnymi połączeniami z entonces w języku hiszpańskim. No i tak właśnie działa słowo entonces w języku hiszpańskim. Jest to słowo bardzo często używane, zarówno wynikowo, jak i czasowo. Pamiętajcie, że działa to podobnie do angielskiego słowa then i do grudziądzkiego użycia wtedy. Tak to właśnie wygląda w języku hiszpańskim. Mam nadzieję, że jeśli nie jesteście grudziądzanami, to ten odcinek wam pomógł.
I <laughs> jeśli tak jest, jeśli uważacie, że był on pomocny, przydatny, to dajcie łapkę w górę i zostawcie komentarz. To zawsze pomaga w kwestiach YouTube'owo-algorytmowych, więc będzie mi bardzo miło, jeśli to zrobicie. Ja jak zwykle pozdrawiam Was z Las Palmas de Gran Canaria, gdzie jak zwykle nagrywam odcinki i też jak zwykle jestem pod hotelem Santa Catalina. Ten hotel jest z tamtej strony i przed nim jest taki oto ogród, w którym lubię nagrywać odcinki. Jeszcze raz serdecznie Was stąd pozdrawiam, bardzo dziękuję za obejrzenie i za wysłuchanie. No i cóż, ja już będę powoli uciekał, albo ja już wtedy będę uciekał, ale wy nie uciekajcie jeszcze, tylko zobaczcie moich patronów.
A oto właśnie moi kochani patroni, którym pięknie dziękuję za wsparcie, bez którego to wsparcia rozwój kanału byłby na pewno niemożliwy. Jeśli chcielibyście wesprzeć Hablo Español, a jeszcze nie jesteście patronami, możecie odwiedzić serwis patronite kropka p l albo postawić mi wirtualną kawę, czy to taką dodającą energii, czy to taką katalońską dodającą kreatywności i animuszu. Wszystkie linki, jak mówiłem, znajdziecie pod spodem w opisie. Subskrybujcie również i bijcie w dzwoneczki, żeby żaden nowy odcinek wam nie przepadł, a ja jeszcze raz pięknie wam dziękuję za obejrzenie i za wysłuchanie. No i cóż, do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Gracias y hasta luego.